A co tam dzisiaj w garażu u Grażyny? A, bęcki dostałem, bo o spawarkę nie dbałem i się zepsuła. Zrypał się ten potencjometr najprawdopodobniej. Jak tu nim kręcę, to patrzcie, co się dzieje. Ja tu chcę w dół, a tu mi się zwiększa i nie mogę dać w dół. O, widzicie? Tu jak losowo przeskakuje ten woltaż i posuw drutu. No nie chce współpracować ten potencjometr. No, w górę jak dam, to się zatrzymuje na dwadzieścia cztery i osiem, a w dół coś tam przeskoczy, przeskoczy i przekręcę nim i o, i, i dalej w górę. O, i znowu dwadzieścia cztery i trzy. Taka historia. A stało się to od tego, że szlifowałem profile o y, taką lamelką tu, o, nie, widzicie? O, y, no i oczywiście co? Y, spawarki nie chciało mi się przykryć, nie? I napierdzieliło się wszędzie tego kurzu, tych opiłków, gdzieś tam do środka powpadało. No i co? No i przestało działać. Stół roboczy już naszykowany. <laughs> Trochę się kolibie, nie? Ale damy radę. <laughs> No i co? No i o, na to oczywiście położymy jakąś tam niepotrzebną płytę od gresu, tradycyjnie. <laughs> No musimy tą spawarkę jakoś rozbroić, nie? Pierwsze co zrobimy to <laughs> no ten przewód tutaj od tego gazu spróbujemy jakoś tu odkręcić. I, i, i się nie chce. <laughs> Kurde. Znowu fachowiec niewykwalifikowany wziął się za robotę. Nigdy spawarki nie naprawiałem. <laughs> To zobaczymy, co wyjdzie z tego. Ojejku, coś nie mogę ucelować. No dobra, odkręcaj. <laughs> Co to tak jakoś tu idzie kulawo? O dobra, poszło, no. I co, zejdzie? No i git, no. Dawaj tą gadzinę tu na warsztat. O, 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 dobrze będzie. No i co teraz? Y, chyba y, te głupotki tu trzeba poodkręcać, o. Masa to tam. O, niepotrzebna. Y, to trzeba będzie też odkręcić, bo chyba będzie przeszkadzać. Nie wiem. No i tutaj jeszcze y, y, tego wariatora odkręcimy. Tu powinno jakoś to zejść, nie? <laughs> Zejdzie to? O, a, i drut tu trzeba obciąć. Obetnij to. O, bardzo dobrze. No i to niepotrzebne. No a to się jakoś tu odkręca? Weź no tu zobacz. O, tu jakoś tak, o. Coś tutaj, nie? Się kręci. Może też zejdzie. Nigdy spawarki nie naprawiałem. <laughs> E, kuźwa, y, y. No to to chyba nie schodzi. No to tak zostawmy. Teraz to y, trzeba by się tego drutu pozbyć tu z boku. Tu otwórz tę klapkę. O, tu trzeba odkręcić. A, bo to nie w tę stronę jest gwint. Dobra, odpinaj tam. No i wyciągaj. A, tu trzeba jeszcze odpiąć ten docisk, nie? O, żeby drut wyszedł. No i teraz... O, dobra, o tak wychodzi. O, pięknie. Klapkę tu już możemy zamknąć. Tutaj weź załóż, żebyś nie zgubił. O, kurde, przecież to nie w tę stronę ten gwint. Tu zamknij. Dobra, no i co? I chyba te śrubki, nie? Y, tutaj będziemy odkręcać. Pójdą tu łatwo jakoś, tak? Będzie do... O, dobrze będzie. Odkręcają się elegancko. No to nie jest jakaś stara spawarka. Tylko oczywiście musiałem ją popsuć tym pyłem. No, pięknie się odkręca. A to będzie dobrze? To to wystarczy? Coś tu zejdzie? A, muszę jeszcze z drugiej strony odkręcić. <laughs> Schodzi to? A, schodzi. O, coś na dole jeszcze trzyma. Pokaż. Co to tam? A, jeszcze te dwie trzeba odkręcić. No i co teraz? Chyba zejdzie, nie? Pokaż. O, coś schodzi. O, pięknie. O. No tak. A, wywal. No i co my tu mamy? A, musimy się tam dostać. No to szukamy kolejnych śrubek. No tu na spodzie mamy jeszcze kolejne dwie śrubki, które to trzymają. To tu musimy na prędkości to odkręcić. Weź nie pogub tego, kurde, bo ty jak zwykle zaraz gdzieś pogubisz śrubki i połowy nie będzie. No, no nie chcę iść paluszkami. No dobra. No i teraz chyba jeszcze gdzieś mamy śrubkę od góry. O, weź to przekręć. O, o, tu jest jeszcze jedna śrubka. No to dawaj ją. No i też odejszedła. Bardzo dobrze. No i co teraz? Coś tu wychodzi? Co to jeszcze trzyma? Ojej. Pójdzie to? Co to się dzieje? Może to jakoś tu postaw? W, tą, w tą stronę, no. Może teraz? I co, idzie to? No, no idzie, o, dobrze. I co dalej? Dalej to nie wiadomo co. O, tutaj trzeba jeszcze odkręcić trochę ten przewód.
No i kuźwa nie chce zejść. No to musimy rozkręcać dalej. To teraz chyba te śrubki. <laughs> A poodkręcałem wszystkie śrubki, które widziałem. No tu od frontu, tam od spodu i tu z tyłu też jeszcze odkręciłem. O, żeby to, to zeszło jakoś. O, o, i to dobrze zeszło, nie? O, tu, tu. I teraz to się powinno jakoś... O. No i nie idzie jakoś. No coś tu nadal trzyma. <laughs> Ale myślę, że te odrączki dwie trzeba odkręcić i to puści. No i odkręciłem tą rączkę. A tych śrub nie pogub. Bo zaraz tu będzie dupa. I co? Schodzi to? O, schodzi, no. Dobra. Wywal tą osłonę, niepotrzebna jest. Teraz to jeszcze tak myślę, że chyba ten potencjometr tutaj trzeba by odkręcić jakoś. O, wyszło. No już prawie ją rozbebeszyłem na części pierwsze. <laughs> Ciekawe, czy ja to poskładam. Ale tu, żeby się dostać, to tu od tyłu to jeszcze takie małe gadzinki są. O, tutaj, tutaj, nie? O, i to trzeba poodkręcać. I gdzieś tu na dole jeszcze jakaś jest. O, i też trzeba podkręcać. <laughs> Podkręcałem te małe gadziny i ta blaszka tutaj, o, jakoś powinna, o, odskoczyć. A, dobra. I to trzeba najpierw jeszcze tą spinkę tutaj odpiąć. No, tylko teraz nie urwij. Jak to się odpina? No nie mam pojęcia, no. No chyba to zaraz urwę. Nie, no to muszę pomyśleć nad tym. <laughs> Coś, nie mogę tego tu odpiąć. Coś tu się trzyma, nie chcę tego zepsuć. To pomyślałem, że y, tą blachę tu odchylę i te tu takie śrubki poodkręcam. I tam od spodu też jakoś się tu tam dostanę, chyba tam, o, tu też taka śrubeczka, nie? O. No tak, no to podkręcam. <laughs> Wyjdzie nam to teraz, jak już podkręcałem te małe śrubeczki? O, wyjdzie. O, o, elegancko. Tutaj jeszcze ta y, osłonka metalowa. O, daj ją tam gdzieś głębiej. No. I tu zrypał się ten potencjometr. To jest chyba konder to się nazywa, czy, czy coś. No i cholera, trzeba będzie wymienić tutaj. Tylko jeszcze y, jak tutaj odpiąć tą kostkę? Nie mogę jej odpiąć. No ale to przecież musi się dać jakoś, no.
Dobra, zaraz coś tu urwę. Oby nie. No weź ją pociągnij. No przecież musi się wypiąć. O, idzie, idzie. No trochę idzie, trochę nie idzie, ale może pójdzie. No. Cholera. Nie no, płytkę zaraz połamię. Nie, idzie, idzie. O, bardzo dobrze. No. I, i co teraz musimy zrobić? Nie wiem. Tu jest jakiś numer tej płytki. To trzeba będzie zadzwonić do serwisu i zamówić tą płytkę, nie? Pewnie to będzie najdroższy element tej spawarki. <laughs> No ale co tu zrobić? No przecież tego ekondera, czy potencjometra, czy jak to się nazywa, to chyba raczej nie naprawię, jak tu się napierniczyło pyłu i on nie chce działać. No co ja mam z tym zrobić? Nawet jakbym tu przedmuchał, to, to przecież to nic nie da. To tam w środku coś się zepsuło, nie? W tym. Wiecie, o co tu chodzi? Przyszła paczuszka yy, z tą płytką, tą elektroniczną. Odsuń te śrubki. <laughs> No i tu yy, zaraz zrobimy upgrade spawareczki, tylko tu yy, trzeba będzie rozpakować to. <laughs> No. I, tak zapakowały, że yy, nie wiadomo od czego zacząć, no. No wyłaź, kurde blade. O, teraz dobrze, nie? <laughs> Zaraz płytkę potniesz nożem <laughs> i będzie. No i co? Ciekawe, czy to to samo. Dobra, wywal to. No ciekawy jestem, czy to będzie ta sama płytka, czy to nie będzie jakiejś różnicy. Hmm. No tak. A gdzie masz tą starą? A, no to szukaj. Już gdzieś zgubiłeś. No, znalazłem tą starą płytkę. <laughs> I zaraz porównamy. Wywal to. O. I co? To chyba to samo jest, nie? Jak myśli ta? Zaraz, a która była nowa, która była stara? Ja pierdykam, już mi się pomyliło. Nie, ta była nowa. <laughs> Żebyś starej z powrotem nie zamontował, gamoniu. No dobra, no chyba to samo. A tu jak? Dobrze jest, no. No dobra. <laughs> Będziemy montować. <clears throat> No teraz to ją muszę tutaj na to stare miejsce włożyć. <laughs> Jakoś. O, tak chyba pasuje, nie? No i, i te małe pchełki te tu jakoś teraz przykręć. <laughs> Tak. Zimno jak cholera. I, Minusy tu w garażu u Grażyny. No. Nie czuję w paluchach, kurczę, czy tą śrubkę wkręcam, czy nie wkręcam. <laughs> No tak, chyba tego nie poskładam. O, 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 załapało. No dobra, no. No to tu resztę tych poprzykręcam śrubeczek. Płytka siedzi. Elegancko. Nawet nic nie połamałem. Yy, tylko teraz nie wiem, <clears throat> jak to było. Kurczę blade. To gdzieś tu? <laughs> Tydzień temu to rozkładałem. <laughs> Już nie pamiętam. Yy, a, dobra, chyba tutaj było, nie? No bo by trzeba było to, tą płytkę osłonić. Jakoś jak najszybciej, żeby jej nie uszkodzić, nie? Daj no tu, z drugiej strony. No i co? O, tak. A, dobra, i tu śrubeczki. No, no to przykręcamy. A tutaj te piny, co wystają, to pamiętacie? To było coś? Nie. Chyba tylko w tę białą kostkę tu się miałem wpiąć. No to zimno, to plastikowe. No połamiesz. To się jakoś ciężko schodziło, z tego co pamiętam. Ale może wejdzie. Nie połam tych pinów. O, wskoczyło. Git. No dobra. <laughs> Szczęśliwie podłączone. <laughs> Nic nie naurywałem. Dobrze jest. Dawaj tą obudowę teraz. Tu powinno jakoś być. O. Pasuje? Pasuje? No mniej więcej pasuje. No i git. Obudowę przykręciłem nawet rączkę, ale tu ważniejsze jest ten front. Tu musimy teraz jakoś tutaj zmierzyć. Jak to było? A nie, to, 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 był, to było tutaj. No tu musi jakoś przypasować, nie? O, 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 o. O, tak było, nie? No, pasuje. No to przykręcam to. Poskręcałem gadzinę. No i jedna śrubka mi taka została. <laughs> Nie, nie wiem, gdzie ja mam ją wkręcić. <laughs> Trudno. No to zostało nam tu jeszcze to y, pokrętełko tu zamocować. O, tu małym śrubokręcikiem. No i będziemy włączać. To, to już? O. No to już. Nie, nie odpadnie? Może trochę mocniej. <laughs> E, dobra, siedzi. Y, prądu dawaj. Podłączyłem pod prąd i będziemy ją włączać z tyłu. Y, chyba nie wybuchnie, co? No, wy obserwuj ta tutaj. <laughs> To ciekawe. O! I co się dzieje?
Szumi. O, dobra. I co, działa? A, działa. Elegancko. O, jak się ładnie w dół przełącza. Pięknie. Nic nie przeskoczyło? Dobrze patrzycie? E, dobrze. No, będę mógł teraz małymi prądami coś y, popykać. Zejdzie do końca? No dawaj, pomalutku. E, no elegancko. No, chyba się udała naprawa. Dobra, <laughs> zwijaj ten mandżur, bo tu zimno. Działa.